Minęły kolejne dwa tygodnie, a więc czas na ostatnie w tym roku nowości w ofercie militaria kropka p l. Zaczynamy od Olighta, oto nowa latarka Marauder dwa. W tej latarce mamy dwa rodzaje światła. Po pierwsze mamy dwanaście diod, które świecą z łączną mocą czternastu tysięcy lumenów. Mamy również drugą skupioną wiązkę zapewniającą aż osiemset lumenów i zasięg do ośmiuset metrów. Mamy tutaj korpus wykonany z aluminium lotniczego, wodoodporność jest zgodna ze standardem I P X osiem. Latarka sterowana jest za pomocą zaawansowanej elektroniki, a zasilana jest przez trzy wbudowane akumulatory dwadzieścia jeden tysięcy siedemset o łącznej pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Latarkę możecie naładować za pomocą ładowarki znajdującej się w komplecie. Latarka może służyć jako powerbank. Latarka świetnie sprawdzi się dla służb mundurowych, służb ratowniczych, firm ochroniarskich, a także jako latarka do codziennego użytku. Jak już jesteśmy przy Olighcie, to druga nowość, lampka rowerowa magicshine R N czterysta. Jest to bardzo ciekawa lampka rowerowa wykonana z lekkiego aluminium. Oferuje użytkownikowi aż trzy tryby światła od stu do czterystu lumenów i zasięg aż do osiemdziesięciu dziewięciu metrów. Lampka posiada normę szczelności I P X siedem. Zasilana jest akumulatorem szesnaście trzysta czterdzieści. Podświetlenie włącznika na latarce informuje nas o stanie naładowania akumulatora. Mamy teraz zimę, ale oczywiście czas na strzelanie jest zawsze dobry, dlatego teraz coś dla miłośników A S G. Najpierw pistolet C Z P zero dziewięć Optic Ready. Replika powstała na licencji firmy czeska Zbrojawka, została wykonana z tworzywa oraz metalu. Ciekawym rozwiązaniem jest wyposażenie repliki w płytkę umożliwiającą montaż kolimatora. Mamy tutaj również podwyższone mechaniczne przyrządy celownicze. Replikę wyposażono w dodatkową szynę montażową R I S dwadzieścia dwa milimetry do zamontowania dodatkowych akcesoriów, takich jak na przykład celownik laserowy czy oświetlenie taktyczne. Replika wyposażona jest w system blowback. Zamek zostanie po wystrzeleniu ostatniej kulki w tylnym położeniu, a pistolet wystrzeliwuje kulki z prędkością początkową trzystu dwudziestu ośmiu F P S ów. Pozostajemy w klimatach A S G, oto pistolet U S W A jeden. Ta napędzana kapsułą C O dwa replika U S W A jeden została wyprodukowana przez firmę Action Sport Games. Na korpus zostały naniesione oryginalne oznaczenia producenta bojowego oryginału, czyli firmy Brügger and Thomet. Pistolet został wyposażony w składaną kolbę, a więc ma możliwość bardziej precyzyjnego strzelania. Mamy tutaj górną szynę R I S do zamontowania chociażby kolimatora. Pod lufą również znajduje się szyna R I S, na której można zamocować dodatkowe akcesoria. Replika wystrzeliwuje kulki z prędkością początkową trzystu dwudziestu ośmiu F P S ów i oczywiście posiada system blowback. A teraz czas na nóż, oto Kershaw Launch Auto trzynaście. Ten lekki nóż E D C jest błyskawicznie otwierany za pomocą przycisku znajdującego się na rękojeści. Głownia została wykonana ze stali proszkowej C P M sto pięćdziesiąt cztery i ma profil Wharncliffe. Po otworzeniu głownia blokowana jest za pomocą blokady Push Button Lock. Rękojeść została wykonana z anodyzowanego na czarno aluminium.
Nóż oczywiście wyposażony został w klips, dzięki któremu będziecie mogli go wygodnie przenosić na krawędzi kieszeni bądź na pasie. No i na zakończenie coś do ubrania, czyli spodnie Pentagon Lycos. Spodnie zostały wykonane z materiału będącego mieszanką poliestru i bawełny. Ta tkanina jest lekka i elastyczna i bardzo szybko wysycha. Zastosowano tutaj splot typu ripstop, który zwiększa odporność materiału na rozdarcia. Spodnie wyposażono w dziesięć kieszeni, rozporek zamykany jest na zamek Y K K, a nad rozporkiem znajduje się zatrzask prym. Na poziomie kolan znajdują się dodatkowe kieszenie, w których można umieścić wkładki ochronne. Spodnie występują w kilku wariantach kolorystycznych, między innymi w kamuflażu Pentacamo, a także w ciekawym kamuflażu greckim. To tyle na dzisiaj, mi nie pozostaje nic innego jak oczywiście zaprosić Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia!